Siemanko wszystkim, witam Was w nowym filmie. Zgodnie z zapowiedzią w ostatnim dniu jedzenia miałem dla Was nagrać cały dzień suplementacji, także dzisiaj zobaczycie wszystkie suplementy, które biorę, dosłownie wszystkie, pokażę wszystkie. Będzie ich sporo, ale myślę, że każdy z Was wytrwa do końca. Ja właśnie byłem odebrać moją paczkę ze strefy supli, uzupełniłem sobie wszystkie zapasy, wziąłem trochę białka na zapas, bo już mi się kończy, także biorę paczkę i lecimy nagrywać dla Was, lecimy nagrywać dla Was cały filmik. <clears throat> Paczka trochę waży, bo mam tutaj chyba z pięć kilo białka, ale powiem Wam, że jak jest dobra cena, to zawsze warto sobie zamówić na zapas, a ja jestem fanem posiadania z czterech, pięciu smaków białek, żeby się po prostu nie znudziły. Widzimy się już po otwarciu paczki i w prezentacji suplementów. Hej, chciałem ogłosić w tym miejscu mały konkurs na tą oto przedtreningówkę. Napisz w komentarzu, dlaczego to właśnie Ty powinieneś ją zgarnąć. Udostępnij ten filmik na Instastory, a ja już za tydzień odezwę się do yy, szczęśliwca, którego wylosujemy, myślę, w trakcie nagrywania kolejnego filmu i poleci do Ciebie ta właśnie przedtreningówka. Także życzę powodzenia. Dobra, rozpakujemy najpierw pakę. To mam taki fajny nożyk. Do tego przetnie wszystko. Ok, zaczynamy listę suplementów, także miejsce numer jeden, witamina D trzy. U mnie sześć tysięcy jednostek do pierwszego posiłku, jako że pierwszy posiłek jest z tłuszczami, uzupełniamy niedobory witaminy D trzy. Myślę, że potrzebne dla każdego. Kwasy omega trzy. Tutaj akurat mam z Alinesu Forte, omega trzy Forte, z tego względu, że zawiera aż siedemdziesiąt pięć procent kwasu E P A i D H A. Jadąc dalej, N A C, półtora grama do pierwszego posiłku jako wsparcie regeneracji wątroby, żeby wątroba lepiej pracowała. Jeśli jesteśmy przy wątrobie, od razu leci L I F pięćdziesiąt dwa. Ja mam akurat wersję D S, ale zwykła wersja też jak najbardziej się nada. Dwie kapsułki do pierwszego posiłku, dwie kapsułki do posiłku ostatniego. Kliknę sobie tutaj, mam przygotowaną listę, żebym o niczym nie zapomniał. Do pierwszego posiłku leci także kurkumina jako suplement przeciwzapalny. U mnie jeden gram bodajże. Tutaj mam akurat w kapsułkach po pół, pół grama, pięćset miligramów, także jeden gram do posiłku numer jeden. Dalej, wsparcie naszego trawienia, maślan sodu, inaczej kwas masłowy. Dwie tabletki, u mnie to będzie gram kwasu do śniadanka.
Chrom. dwieście mikrogramów chromu, żeby regul-, żeby organizm mógł lepiej regulować poziom glukozy. Kompleks witamin B. Ja mam taki bardzo obfity kompleks z Alinesu, także jego wlatuje u mnie jedna kapsułka do siadania jako wsparcie układu nerwowego dla lepszej jego regeneracji. Enzymy trawienne również z firmy Alines. Enzymy używałem okresowo najwięcej pod koniec masy, tak naprawdę, ze względu na to, że przy jakichś tam ogromnych ilościach jedzenia mój brzuch dawał gdzieś tam jakieś dolegliwości, żeby to się lepiej trawiło. Takie enzymy trawienne te są akurat razem z dwoma szczepami probiotyku. Fajna sprawa w momencie, kiedy macie na przykład właśnie bardzo duże ilości jedzenia. Do pierwszego posiłku wlatuje również astragalus jako wsparcie pracy naszych nerek. U mnie półtora grama do pierwszego posiłku, jak już wcześniej wspomniałem. Wszystkie suplementy wlatują do posiłku numer jeden. Przed posiłkiem numer jeden, o czym zapomniałem wspomnieć, yy, używam sobie kardarynę na poprawę yy, wrażliwości insulinowej. Bardzo fajnie wpływa też na nasz lipidogram. Jest to gdzieś tam jakiś delikatny spalacz, także przed cardio rano, które wykonuję na czczo, wrzucam sobie właśnie kardarynę. Dalej może przejdziemy do supli, które przyjmuję przy kolacji. Były rano, będą przy kolacji. Do kolacji wlatuje magnez, u mnie cytrynian, tak żeby było czterysta miligramów magnezu. Nie patrzcie na zawartość cytrynianu magnezu, patrzcie na sam czysty magnez. Oprócz kolacji magnez używam także do posiłku potreningowego, czyli po treningu. Do kolacji wlatuje również cynk trzydzieści miligramów. Do kolacji używam ashwagandy. Tutaj akurat fajny wyciąg dziewięcioprocentowy. U mnie wlatuje czterysta miligramów, pięćset dziewięćdziesiąt nawet tutaj ma kapsułka, także aktualnie jest to pięćset dziewięćdziesiąt. Melatonina do kolacji, bardziej już po kolacji, mniej więcej czterdzieści minut przed snem. Czasami używałem takie suplementy typu Deep Sleep z Labwana, prawdopodobnie kojarzycie, a jeśli nie, możecie sobie wpisać w internet. Zawiera on tam kilka substancji takich wspomagających nasze zasypianie, głęboki sen. Aktualnie jeden gram melatoniny niecałą godzinkę przed spaniem pozwala mi raz, że głębiej spać, a dwa, że szybciej zasnąć. I nawet jeśli jest to tylko efekt placebo, to u mnie fajnie się sprawdza, także mm, używam. W ciągu dnia zdarza mi się przyjmować także suplementy, które wspomagają pracę naszego mózgu, takie jak alfa G P C czy soplówka jeżowata. Przyjmuję je najczęściej w połączeniu, gdy mam duży natłok pracy gdzieś tam psychicznej, mam dużo rzeczy do ogarnięcia, do zrobienia. Bardzo fajnie wspomaga to także funkcje kognitywne, jeśli ktoś jest tym zainteresowany. Lecąc dalej, oczywiście kreatyna, nie mogłoby jej zabraknąć w naszym zestawieniu. pięć gram, leci u mnie codziennie. Pora przyjmowania bez różnicy, staram się przyjmować pięć gram. Najczęściej jest to rano do siadania, po prostu żebym nie zapomniał.
Oprócz kreatyny z takich suplementów ratuje również glutamina. Glutaminę przyjmuję przed śniadaniem na czczo dziesięć, piętnaście, dwadzieścia gram, głównie dla poprawy trawienia. Yy, glutamina bardzo fajnie działa na regenerację naszych jelit. Suplement, którego wiele osób nadużywa, w tym również mi się zdarza, przedtreningówka. Przedtreningówkę staram się przyjmować tylko w te najgorsze dni albo w momencie, kiedy mam jakiś cięższy trening, na przykład nogi. Normalnie staram się wypić kawę. Kawę łączę najczęściej z A K G oraz cytruliną. Czasami dorzucę do tego taurynę. Również mam tutaj właśnie taką w proszku. W momencie właśnie, kiedy nie biorę przedtreningówki, czy to wypiję monsterka, staram się raczej nie pić. Wolę kawę. Do kawy właśnie dorzucam jeszcze raz taurynę, A K G, cytrulinę. A w trakcie treningu zazwyczaj w okresie masowym jest tego więcej. Teraz, gdy mam minikata, jest mniej, ale cały czas przyjmuję. Są to aminokwasy E A A, nie mylcie z B C A A. B C A A to są tylko trzy aminokwasy, E A A to jest bodajże jedenaście aminokwasów, z tego co pamiętam. Do tego dorzucam sobie odrobinę soli i dekstrozę jako łatwo przyswajalny cukier w trakcie, w trakcie treningu. Oprócz tego zdarza mi się wrzucić jakąś tam y, witaminkę C, jakieś suplementy wspomagające odporność, jednak jest to raczej okresowo w momencie, kiedy po prostu tego potrzebuję, czuję się gorzej, mam jakiś katar, wiadomo. I kończąc tą listę suplementów, oczywiście dla mnie może nie tyle najważniejszy, co ulubiony suplement, czyli odżywka białkowa. Jeśli chodzi o te odżywki białkowe, które ja Wam tutaj pokazałem, bardzo lubię te izolaty z Seven Nutrition, mają fajny smak, nie mam po nich problemów trawiennych, jednak ostatnio dla mnie najlepszym smakiem, jeśli ktoś by chciał spróbować z firmy Biotech, jest smak Black Biscuit. Macie tam takie małe kawałeczki ciasteczek w tym, w tym izolacie. Na koniec, dla małego podsumowania, wszystkie suplementy, które możecie zobaczyć tutaj, są dostępne na strefa supli kropka p l. Oczywiście możecie użyć do nich mojego kodu W M A T I, będziecie mieli w opisie. Kod zbija Wam dziesięć procent od całego zamówienia. Pamiętajcie, że jeśli jakaś kreatyna lub białko jest już w bardzo dobrej cenie, a większość suplementów na tej stronie jest w bardzo dobrej cenie, to niestety już Wam od tej ceny nie odejmie, ale reszta suplementów jak najbardziej podlega rabatowi. Mam nadzieję, że taka zwięzła, krótka forma filmiku Wam się podobała. Jeśli macie jakieś pytania co do konkretnych suplementów, uderzajcie do mnie w komentarzu, piszcie również na priv. Także jeśli ktoś dotarł do tego momentu, to bardzo dziękuję. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji mojego kanału. Jeśli jeszcze tego nie robicie, zostawcie dzwoneczek, łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, ile Wy suplementów przyjmujecie, czy według Was na mojej liście powinno się znaleźć więcej suplementów, może macie jakieś suplementy, których, które ja pomijam, albo uważacie, że tych suplementów jest za dużo, również dajcie znać w komentarzu. Także to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Na razie.